Świt maluje niebo w barwy, złota rosa lśni na trawie, cicha, ulotna, ptaki śpiewają pieśń o nowym dniu, wszystko tętni życiem w radosnym uniesieniu. Słońce ogrzewa ziemię ciepłym tchnieniem, czujesz w sercu spokój, lekkie westchnienie, życie płynie wolno, jak rzeka przez dolinę, w każdej chwili piękno, w każdej godzinie. Życie tak piękne, a zarazem tak kruche jest, jak miłość, co przychodzi znienacka, bez wieści. Jedno dotknięcie losu, jeden nieostrożny gest i wszystko może prysnąć, jak bańka mydlana w przestrzeni. Nagle w twoim świecie pojawia się ktoś, ktoś, kogo nie szukałeś, a wypełnia pustkę w mig. Spoglądacie sobie w oczy, czas przestaje biec, rodzi się uczucie czyste jak poranny śnieg. Miłość przychodzi cicho, jak wiatr niesie liść, zaskakuje serce, nie dając mu się przygotować. Jest jak promień słońca w pochmurny dzień, nadzieją i radością najpiękniejszym ze snów. Życie tak piękne, a zarazem tak kruche jest, jak miłość, co przychodzi znienacka, bez wieści, bez wieści, bez wieści. Jedno dotknięcie losu, jeden nieostrożny gest i wszystko może prysnąć, jak bańka mydlana w przestrzeni. Lecz pamiętaj, że to, co piękne, bywa kruche, jak delikatny kwiat, co więdnie pod wpływem burzy. Miłość, choć silna, wymaga troski i opieki, inaczej zblednie jak wspomnienie z dalekiej epoki. Życie, choć pełne barw, niesie za sobą cierpienie, chwile radości mieszają się ze łzami i zwątpieniem. Dlatego trzeba cenić każdą chwilę, każdy dzień, bo nie wiemy, co przyniesie nam los w swój tajemniczy tren. Życie tak piękne, a zarazem tak kruche jest, jak miłość, co przychodzi znienacka, bez wieści. Jedno dotknięcie losu, jeden nieostrożny gest i wszystko może prysnąć, jak bańka mydlana w przestrzeni. Więc kochaj i żyj, póki serce bije, ciesz się każdą chwilą, nim czas przeminie, bo życie i miłość, choć tak piękne i ulotne, są najcenniejszym darem, jaki został nam dany.